Dziękujemy bardzo, proszę Państwa. A przed nami, no kto może teraz wystąpić przed nami? Przed nami kto? Kinga. Kinga Bobowicz, prosimy bardzo, laureatka głównej nagrody, a więc Złotego Klucza do Sławy, która, no, proszę Państwa, nie tylko y, może wykazać się wysokim wzrostem, ale i wysokimi umiejętnościami wokalnymi. Kinga Bobowicz przed Państwem. Proszę.
Czy ktoś słyszał kołysankę dla budzika, który czuwa, kiedy sen nam oczy gasi? On ma noce pracowite, jak nietoperz, za to w dzień wysypia się za wszystkie czasy. Mm, czy ktoś słyszał kołysankę dla księżyca, który świeci na gwiaździstej nieba mapie? Gdy się przyśni piekarzowi, wczesnym rankiem dla nas robi rogaliki jak księżyca fotografię. A kto śpiewa kołysankę dla mamy, która idzie spać na szarym końcu? Kołysankę dla mamy z naszych snów układamy. Ona słyszy ją w ciszy płynącą. A kto śpiewa kołysankę dla mamy, gdy z podłogi nam kołdrę podnosi? My już w sny zakopani, tylko lekkie chrapanie mruczy naszą kołysankę.
Mamie, czy ktoś słyszał kołysankę dla piosenki? Kiedy ziewa i przy łóżku nas usypia. Kołysanką dla piosenki jest ten błękit, który obraz w ramie okna nasyca. Czy ktoś słyszał kołysankę dla nocy? Dobrej nocy, która daje nowe siły. Kołysankę dla tej nocy śpiewa budzik wrzeszczący. Dla niej miły, dla nas głośny i niemiły. A kto śpiewa kołysankę dla mamy, która idzie spać na szarym końcu? Kołysankę dla mamy z naszych snów układamy. Ona słyszy ją w ciszy płynącą. A kto śpiewa kołysankę dla mamy, gdy z podłogi nam kołdrę podnosi? My już w sny zakopani, tylko lekkie chrapanie mruczy naszą kołysankę mamie. My już w sny zakopani, tylko lekkie chrapanie mruczy naszą kołysankę mamie.
Kinga Bobowicz. Proszę Państwa, no cóż, nasz koncert tak powoli dobiega końca. Przed nami już ostatni laureat, zespół wokalny Zespołu Szkół w Szówsku, laureat pierwszej nagrody w tej kategorii. Ja